Dzień dobry, nazywam się Maciej Gerasimiuk i dzisiaj zacznę od takich dwóch historii. One są kompletnie fikcyjne. One mogą się wydarzyć w gabinecie psychoterapeutycznym, ale też mogą na co dzień w zwykłych rozmowach. I dzięki tym historiom będę chciał trochę coś pokazać, poziomy rozwoju osobowości. I płcie są nieważne w tych historiach. I więc pierwsza historia mogła być taka, czyli kobieta, która mówi do terapeuty, jaki jej mąż jest zły, no jaki fatalny, jak on jej źle robi. No i można by wtedy się zastanowić, ok, czyli możemy popracować nad stawianiem granic, czyli żeby zacząć dawać taki odpór temu mężowi i jakoś zacząć po prostu tworzyć dobry związek. Z drugiej strony możemy się wtedy zastanowić, to co takiego jest w tym, co robi mąż, że coś w środku jest zranione. Co to za rana w środku i można się tym zająć. Można też się zająć tym, czy to jest jedyny taki przypadek, czy może to jest powtarzający wzorzec, że w moich związkach dzieje się coś takiego jak z tym mężczyzną. I w tym przykładzie często odpowiedź takiej fikcyjnej kobiety mogła być, ale po co się tym zajmować? Przecież to w nim jest problem, przecież to on się źle zachowuje, po co w ogóle się zajmować czymś we mnie? No i wtedy terapeuta mógłby jej zachęcić, że ale jednak może być w środku coś, co albo się zahacza, albo że brakuje jakiejś siły do stawiania granic, albo że coś się powtarza życiowego. Czyli że jakaś część problemu może leżeć w nas. I wtedy taka fikcyjna kobieta mogłaby zazwyczaj wtedy odpowie, że czyli znowu chodzi o mnie, tak? Czyli to wszystko jest moja wina. I ja stanę się jako terapeuta wtedy wrogiem takiej osoby, który chce wszystko umieścić w tej osobie. I to jest jeden przykład. Drugi przykład, można by odwrotny, tak? Czyli mężczyzna. Mężczyzna, który zgłasza się na terapię i mówi, że chciałby popracować nad problemami w związku, bo w związku się trochę chrzani. Tymczasem w czasie rozmowy wychodzi, że on tą żonę zdradza. I na pytanie, to jak on widzi, że to się wiąże, mężczyzna może odpowiedzieć wtedy, w ogóle się nie wiąże. To są dwa oddzielne tematy. To, jak jest w związku i to, że zdradzam żonę, nie ma ze sobą nic do czynienia. I teraz, te dwie sytuacje, te dwa przykłady, one mogą tutaj być, ja przedstawiłem jako partnerskie, związkowe, ale one mogą być z mamą, z córką, z szefem, z przyjaciółką, z przyjacielem, czyli z szefem, czyli wszędzie wokół. Chodzi w tych przykładach o to, na ile jesteśmy w stanie dopuścić i rozważyć, że część problemu leży we mnie. Że coś ja takiego robię, co jest częścią mojego problemu.
I w tych wszystkich przykładach o to mi chodziło. Czyli czy ja jestem w stanie dopuścić, że to ja jestem częścią tego problemu i pracować nad tym. I nawiązując do poziomu rozwoju osobowości, o czym będzie webinar w społeczności Bodyself, to tam są takie trzy poziomy: neurotyczny, borderline i psychotyczny. I ja tutaj w tych przykładach bym właśnie dał tą różnicę, że jeśli jesteśmy bliżej poziomu borderline, to właśnie możemy mieć skłonność do tego, czy raczej trudność z tym, żeby przyjąć, że część problemu może leżeć we mnie, albo cały problem. Przy osobie bardziej neurotycznej będzie to znacznie łatwiejsze, czyli że hej, a może problem leży w tobie, a osoba neurotyczna w takim swoim dobrym wydaniu może pomyśleć, to ciekawe, to pogadajmy, zobaczmy o tym, co we mnie może czynić taką sytuację. Albo może być, a rzeczywiście, to trzeci z kolei partner, z którym mi się tak dzieje. To co jest takiego we mnie, że ja albo to prowokuję, albo że ja takich wybieram, albo co jest takiego we mnie, że ja nie umiem postawić granicy. Popracujmy nad tym, zastanówmy się nad tym. Czyli to byłaby osoba bardziej bliżej neurotycznego poziomu, bliżej borderline byłoby to tam na zewnątrz w świecie jest coś, co przeszkadza, zmieńmy tamto. Trudno jest dopuścić właśnie tą część swoją. I teraz mogą to być przykłady takie terapeutyczne, które powiedziałem, ale pewnie można by odnaleźć mnóstwo takich życiowych, codziennych sytuacji, w których ma to znaczenie, w których widzimy, że druga osoba albo my nie jesteśmy w stanie spojrzeć i przyjąć, że jakaś część problemu może istnieć we mnie. I teraz oczywiście za tym podziałem tych poziomów, za tym idzie ogromna ilość innych różnic. Na przykład w tym, na ile w ogóle poczucie winy jesteśmy w stanie czuć. Jak coś źle zrobiliśmy, na ile jesteśmy w stanie przyjąć odpowiedzialność za to. Czyli na ile jesteśmy albo w stanie przyjąć, że część tego jest moja, albo a osoba bliżej skłonności borderline może mieć wtedy taki rozdźwięk, że albo wina jest całkowicie tam, albo w ogóle ja jestem beznadziejny, czyli jest tak zero-jedynkowo. Więc o tym będę mówił w webinarze, który nazwałem Poziomy szaleństwa, w myśl takiej śmiesznej metafory o tych poziomach rozwoju. Natomiast będzie to webinar, który naprawdę pozwoli lepiej zrozumieć siebie i ludzi wokół, w zależności od tego, w jakim momencie aktualnie się znajdziemy tak właśnie na skali tych poziomów. Będzie to szalenie ciekawe. Zapraszam serdecznie w społeczności Bodyself. Do zobaczenia.